Balladyno, sprawdź, jaka jest pogoda za oknem.
Nie chce mi się, nigdzie tam nie będę szła teraz, to, to tak daleko.
Alinko, kochanie, sprawdź, jaka jest pogoda za oknem.
W sumie to czemu nie? Ach. Jest ładna, słoneczna pogoda. Świeci słońce, w sam raz na przejażdżkę rowerową.
Tak myślisz?
Tak, spójrz sama.
Hmm? A ty, Balladyno, zrobiłeś lekcję?
Ja... Aha, aha, tak.
Przynieś mi ćwiczenia z biologii, z fizyki i z chemii.
Oj, oj, weź przestań, mamo, proszę cię. Ojej, ktoś puka.
Alinko, otwórz drzwi.
Balladyno najpierw.
A, ja się boję. A skąd mam wiedzieć, że tam nie stoi jakiś gwałciciel albo zboczeniec?
Baladynko, otwórz drzwi.
A, nogi mnie bolą. No, weź sama otwórz, no. Tak mnie nogi strasznie bolą dzisiaj, że nie wytrzymam chyba.
Masz. Przebywasz w pokoju?
Przebywam w pokoju, szukam schronienia, bo miałem wypadek.
Wejdź do środka. Rozgość się.
Konkretnie jaką?
Mhm.
Opowiedz mi, co się stało.
Ruszyłem w świat szukać żony uroczej i statliwej, ale dalej nie pojadę, bo tutaj znalazłem.
O co ci chodzi?
Proszę o rękę jednej z Turek.
Nie rozumiem cię, możesz lepiej mi to wytłumaczyć?
Chcę się ożenić z jedną.
Aha, to poznaj więc starszą Balladynę o cudnym, cudnych złotych włosach i Alinę o cudnym warkoczu.
Co? To prawny opiec statliwe. Powiedzcie coś więcej.
Jestem dobrze zbudowana, wysoka, wysportowana, czarne oczy. Jest to trzeba. W ogóle jestem ładna. Jakbyś ze mną się ożenił, to bym zabrał ze sobą swo- swoją matkę i swoją siostrę.
To ja, ja też bym zabrała, mhm. I ja bym cię ciałem zasłoniła. Jakby jakaś coś leciało w ciebie.
Co? Urocze. A która będzie bardziej kochała?
He?
<laughs> Jasna!
Ej, woli to był!
Dobra, dobra, no.
Dotknąłeś mi penisa.
<laughs> Sorry.
Obie urocze. A która będzie bardziej kochała?
Ja myślę, że to da się jakoś rozstrzygnąć.
Hmm, na pewno.
Może macie jakiś pomysł?
Nie, dzisiaj tak ja jestem zmęczona, że chyba nic mi do głowy dziś nie wpadnie.
A ty, Alinko?
W sumie mam jakiś pomysł, chodzi mi po głowie, ale chyba on nie będzie zbyt dobry.
Jak? Hmm.
Hmm, naprawdę trudny wybór. Może ty coś wiesz?
Hmm. Możemy zrobić konkurs na zbieranie malin. Kto najwięcej nazbiera do dzbanuszka.
Maliny o tej porze? Skąd je weźmiesz?
Naprawdę? Nie wiedziałam.
Chodź.
Hmm. Z lasu na pewno.
To jest dobry pomysł. Proponuję jutro z rana.
Znam miejsce, gdzie jest dużo malin. Możemy tam się wybrać.
Tak?
Tak.
To jutro rano.
No dobrze. To ty proszę rozgość się.
To, to nie, to niech już gość się położy, ja zgaszę światła i pójdziemy spać.
Zaprowadzę cię do pokoju.
No Jezu! Alina, Boże, znowu się pchałaś!
Ej, już ranek.
Dziewczyny, co jest? Ubierać się szybciej! Przecież macie konkurs.
Czekaj, daj, daj się obudzić.
O Boże, jeszcze te maliny dzisiaj, Matko Boska, oj, pa.
Zapal światło chociaż. O. No ale mnie głowa boli. Co, idziemy zbierać, nie?
Dobra, trzeba wstawać, idziemy, no.
O której ma zacząć się ten konkurs?
O, dobra, czekaj, bo się ogarnę trochę.
Ej, trzeba posprzątać, bo tu kilka wejdzie, będzie wstyd.
Ogarnę się tylko trochę.
Pomóż mi.
Ubierz się, bo wyglądasz jak dziwka.
Albo noc. Zejdź tu nogą.
Weź posprzątaj, bo mi trochę ciężko, wiesz, jeszcze się dobrze nie rozbudziłem. O,
Mogłem, też tu spałaś.
o tak, tak, a tak.
Całe życie muszę z tobą spać w jednym łóżku.
To tak, tak.
A teraz to nigdy mi nie pomogłeś z łóżka spać.
Tak, tak. Oj. O, dzięki, Alinka.
Chodź. Chodźmy ten.
Dobra, pomóż mi, dzięki, ty mi dobrze. O.
Chodźmy na maliny.
O,
Czekaj, bo tam kilka może stać.
a, no tak.
Czapka w. Już prawie cały dzwoneczek pozbierała.
Cały dzbanuszek pozbierałam. Kilka będzie mój.
O, widzę już, że masz cały dzbanek.
A mam.
Daj mi go.
A nie dam.
Daj mi go.
Nie dam takie basa. <laughs>
Daj mi go, bo...
Bo co?
Dawaj.
O jest.
Dawaj.
Nie dam.
Goni mnie. A! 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 Brudny cały.
To sa...
Ona.
Konam!
A! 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 Gdzie ty gadasz?
No kur...
A! A! A!
O kurwa. Patrz, w dupę mi wsadził.
Ej, zaczynamy? Boże, mamo, dobra, nie chce mi się, normalna.
Alinko, kochanie, otwórz drzwi i zobacz, jaka jest pogoda.
Otwórz drzwi.
Jak nawiedzony.
Jeszcze raz.
Obie mi się zda... Nie, nie obie. Gaś światło.